Usiąść trzeba. O! Siemanko, witam was w dzisiejszym odcinku na kanale. Dopiero co sobie usiadłem, więc muszę jeszcze sobie posiedzieć trochę. Ostatnio, kurde, widzieliście chyba posta na kanale, że będzie problem z shortami, bo telefon mi się psuje i no i na razie nie mam jak sobie sprawić nowego, więc no niestety trzeba czekać, dopóki nie będę miał nowego. A na razie dobra, wstaję. Ech. Dzisiaj robimy nawozy. O, odzyskałem swoje mody, które ostatnio mówiłem, jakie straciłem oczywiście. Tutaj golfem podjechałem bliżej trochę. To ja ostatnio naprawiłem tą skrzynkę, to co chciałem, no. Yy. No, żeby te klucze to nie nosi przez całe podwórko. Tu Ursusek dzisiaj będziemy nim robić. Tu garaż otwarty. Tu można zamknąć. Tu mamy oczywiście nawóz, którym dzisiaj będziemy nawozić. Nie mogę go wziąć, bo przecież jest za ciężki. O. No, nie mogę. Tu trzydziestka ładnie stoi. Lekko, no, lekko oponą na obornik wjechałem, ale to nic, przecież to, to nie, opona nie pęknie od obornika. Dobra. Ja otwieram garażyk i zaczynam jechać. Idealnie zajechane, kurna. Dobra, nie mamy wałka, bo to jest nawoźnik, kurna. Jedziemy dalej. O, żeby nie zahaczyć, żeby nie zahaczyć tylko. I no, żeby zahaczyć tylko. Dobra.
No to co? Mogłem sobie miniaturkę wcześniej przed odcinkiem, kurde, ogarnąć. A teraz już po odcinku. No, ogarnąć sobie miniaturkę, bo no mi zajebie, dobra. Zawrócę, bo jeszcze będzie problemów nie było. Dobra. Podjadę jak najbliżej tylko mogę. Czekaj. E, wychylę. Wywalałem? Wywalałem. Dobra. Dobra. E, idę, idę na przyczepę. Dobra. Chłop! Chłop. Kurwa, tam wejść nie mogę. To po dyszlu wejdę. Hop. I hop. Dobra. Pomóż tam mi. Tu dużo w worku nie jest. On jest ciężki. Ach, kurwa, przyczepa idzie. Ach, bo mi dyszel zaryzujesz. Prawie spadłem, kurde. Ech, sypię? Dobra, sypię. No. Trzeba trzymać, bo zaraz puszczę. O, dobra. Wyrzucam to. Daleko. Dawaj, teraz drugiego. Dawaj, trzymaj. Kurwa, nie przyczepę. Pociągnęło mnie Ursusa, bo stał na oborniku. Widzieliście? Stał na oborniku. Czekaj. Pociągnę go. O. I już stoi znowu. Dobra. Popi. Kurwa, znowu przyczepę. Trzymaj, odkręcaj, wora, odkręcaj. Dobra. Pomóż trzymać, bo pierdolę. O, o, to masz, kurwa. Widzę, zostaw łapkę w górę, że uciągnął. No i wyrzut. Bum. Dobra. Nie będziemy ciopka odpalać, bo dzisiaj spokój mu dam. Na razie, bo zobaczymy, co później będzie. Dobra. Patrzę, patrzę, czy tam nie strzela. O! Zajebę? Zajebę? Zajebę mnie? Kurwa. Wykręcam. Jedziemy. No to co? No to zaczynamy odcinek. I widzicie, że już mody odzyskał niektóre, bo na wcześniejszych odcinkach nie używałem takich zarąbistych modów. Zobaczcie, jakie obroty. Ile jedziemy? Widzisz, jakie... Zobacz, jakie obroty są. Widzisz, jakie te obroty. Tu mamy gaźnik. Tu wskazówki nie działają. Tu mam paliwo. I tu wodę. Nie wiem, nie znam się. Jeżdżę na oko. Zobaczymy.
Kurwa, patrz ile mi Ursus pali. No patrz ile pali. O, trzydzieści. Jak będę gazował ostro, to trzydzieści będzie palił na godzinę. trzydzieści litrów na godzinę. Co, w buraki wjeżdżamy? No bo co? Kurwa, bo drzewo zahaczyłem. Szykujcie się, bo w trzecim sezonie to około może nam sąsiad tu przyjechać z, z kolonii. Sąsiad z kolonii przyjedzie, rozumiecie? Kurwa, nie jedź. Kurwa, nie jedź. Proszę sobie przynajmniej jakie wymiary to są. A, ale tylko odpaliłem, no dobra. Teraz się przełączam. Opuścić. Podnieść kamerę, żeby widzieć. I idzie przez całe pole. O, widzisz? Jaki zasięg to ma? I patrz jak mało idzie. Patrz jak mało idzie. Nawozu. To ja chyba wszystkie pola dzisiaj ogarnę. Patrzaj, patrzaj. Patrzaj tylko. Szybko naciesz się widokiem, bo zaraz nie będziesz widział takiego widoczku ładnego. Oby wszystko, oby wszystko ładnie działało sprawnie. Dobra. Po co ja tak blisko tej granicy jeżdżę, jak tu widzę, przecież sam widzę, jaki to ma odruch, kurde. Jeszcze lekko sobie mogę to dorównać, ale już tyle. Dobra, tyle. O, widzę, że już to taki, takie coś, tak samo mogę jechać. Dobra, ja się znowu ciszę. I lecimy dalej.
Kurwa, są pokrywo, to my tutaj nie mamy gówna. Czekaj, ja się w ogóle wyciszyłem? Ja pierdzielę, ja się chyba nie wyciszyłem w ogóle. Ale wstyd, ale wstyd. No. Ale pech, ale pech. Bambik nie trafił golo. Ale pech, ale pech. Kurwa. Dyszel mi się tu złamie. Pierwszy chyba cielnik, jaki odejdzie, to będzie Ursus. E, robię. E, e. Weszło. Się zrobić wodę. Dobra, i to będę jeszcze raz chyba przez środek musiał przejechać. Patrz, ile jeszcze mi zostało. Tu na granicy trzeba ładnie patrzeć, jak idzie. Na granicy. I tu granica, tu żeby pole jeszcze. O, tu ładnie. Dobra, zakręcamy. Czekaj, lekko przekazuję, patrz. Widzisz to? Widzisz te wskazówki? Ja tu zostawiłem se w szopie, kurde, nawóz na czarną godzinę. Jakby mi, jakby to leciało za szybko i kurde. Nawet tego nawozu to w ogóle nie ubywa mi. To mam się, no to ja chyba będę... Nie będę opryskiwał w tym roku. Nie wiem, zrobię to jeszcze dwa pola, a resztę będę opryskiwał, bo... Można podwójną dawkę tu dać? Jak to zamknij zasuwę? Boże. Mm. Nie, chyba nie da się podwójnej dawki stosować, ale to pech, kurwa. Podnieś ramię żurawia.
To są maszyny. A to są Ursusa nagle. Muszę drzwi ładnie ustawiać, jak chcę rozmawiać. O, do. Inne by się uchylić trzeba. Tu jest znowu od tyłu. Dobra, tu uchylę, tu nie będę. Jeszcze, jeszcze się zamieszanie powoli będzie robić. Tu jakieś ślady po orce. Dobra, do ziemi na pszenicę. Widzicie, już tu pszenica rośnie. Się nie sypie. No, co tu się stało, że nie sypie? Widzicie, jakie tu kurde nawozy są, nawozy, jakieś inne srozy. Już to będzie idealne zboże. W następnym roku to będzie sypać. Mówię. Tu mamy pszenickę, a tam mamy kukurydzę, tak? Tam mamy kukurydzę, którą już pewnie lekko zahaczyłem w tym swoją maszynerią. I w rów! I w rów przejedzie! Przejechał! Kurwa, nie przejechał. Wow, no tak, bo to choinka jaka. No ale dobrze, że zahaczyło. Dobra. Będziemy jechać na granicę, muszę tu odmierzać ładnie. Muszę odmierzać ładnie pięć metrów. trzy, cztery. Dobra. Dobra, dobra, zakręcam. Trochę bliżej, pięć metrów. Ma być pięć metrów. Ma być pięć metrów. Ma być pięć metrów. O, no i ładnie, pięć metrów odmierzam. Bo to ma około czternaście metrów zasięgu, żeby mi tam nic nas nie goni, już mam dopiero czternaście minutę odcinka. Mało, dużo wapna, znaczy tego nawozu. Jeszcze w tym. No i nam się nie skończy na razie. Nie powinno. Jak się skończy, to lipa. I gazujemy. No, no to szybki odcinek. Wyładuję tam do garażu tego nawozu. Później zostawię nawoźnik i do domu. I do domu spierdzielę. To będzie widać? Jak idzie? E, widać, dobrze. Dobrze w ogóle widać. Nie jest źle. Patrzcie, tam sąsiad.
Sąsiad mówił, że nie będzie miał kombajnu, bo na, na niego już nie stać, kurde. Jakąś małą szubkę se postawi, kurde. Będzie miał chyba czterdziestkę. Jakiegoś tam jeszcze czterdziestkę i najwyżej yy, no, sześćdziesiątkę. Coś takiego by chciał sąsiad. Nie, nie, sąsiadem nie będzie kuzyn, niestety. Kuzynek nie będzie sąsiadem, bo... No, oglądajcie odcinki, to się dowiecie. <laughs> Oczywiście, no dobra, zdradzę wam, bo nie chcecie iść na inne odcinki, niestety. Jesteście... Nie powiem czym, bo nie chcę was obrażać. Bo nie chcecie oglądać moich filmików. Jezus Maria, Gregor. Dobra. Sąsiad będzie miał jakieś ciągniiki, te inne rzeczy. I my będziemy mu, kurde, bizunem przyjeżdżać na usługę. Ale już nowym bizunem. Nowym bizunem. Nowy bizon będzie taki, że normalnie wam czapki z głowy zlecą. Może i podczas oglądania nie nosicie czapek. Choć ten, ten, ten kto nosi, może, może napisać w komentarzu. Hmm. No i... No i co? Czapka wam z, z głowy zleci, jak zobaczycie tego bizona, kurde. Sieczkarnia, od której czasem bizon może się przegrzać, bo tak sypie, że nie wiem. Może nie, nie że sypie, Boże, tylko że tak sypie z tej sieczkarni. Jak czasem ładnie pszenicę sypie, to ta sieczkarnia jest taka, że normalnie będzie sypać. Najgorsze będzie tak sypać. Masakra. Ja tym nawoźnikiem mogę se nawet ich zajechać, kurde, na jakieś czterdziestohektarowe pole. I no kurde, no, no i kurde, na pełnego i, i wyzerujemy się. Dobra, kurde, żebym zakręcił se. Dobra, wrócę. Przybliżenie kamery, pod Z. Pod Z. O kurwa, czemu tak? Ja nawet nie trzymam przez sekundę gazu, on mi sam gazował. Kurde, z tej pierwszej kamery. Zamknięte. Kurwa. To co ja to zamykam. Widzicie, jak wyjdę, wyjdę z ciągnika, to od razu mi samo hamuje. Widzicie, jaki odruch? Odruch, kurde. Kurwa, kichnąłem w ciągniku. Teraz na policję idę. Co to tam drabina, kurna, robi? Młody mi drabinę przestawił. Specjalnie z kolonii przyjechał, żeby mi drabinę przestawić, no. Masakra.
Nie, nie chcę uzupełnić, ja tylko chcę władować. Kultywator przyjechał. Zgon. E, no to gdzie jest mój nawóz? Where? Where nawóz? A tu się pojawił. No zajebiaszczo, nie pytajcie. Nie pytajcie, jak ta brama się otworzyła. Powiedz mi, że pusto, powiedz mi, że pusto, powiedz mi, że pusto. Się do nawoźnika chyba coś sypnęło. Dobra, nie. Obecnie zbugował mi się świat. Bo kurde. Bo otworzyłem bramę w bramie. Znaczy no, otworzyłem garaż w płocie. Ja pierdzielę. Się naprostować. No i tak muszę przy ścianie, muszę tak przy ścianie, żeby ładnie wyrobić. O! Zakręcę się. Nie wyrobię, nie wyrobię, nie wyrobię. O! Oho! Zakręcać, muszę zakręcać. Kurwa. O, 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 o. Ja w ogóle ledwo, ledwo pedał wciskam. Do ziemi! Ja już do ziemi wciskam, ja już się nie bawię w to lekkie wciskanie, nie w tego. O! O, i weszło. Idealnie weszło. Prędzej ten, ten, no, nawozy ja szybciej zniszczę niż, niż w nim wjadę tutaj do garażu. Dobra. Stop, bo to już w ścianę wjechał. O, mówiłem. Dobra. Wyjeżdżam. Wiem, że kurde ciepło. No, że je, no jest trochę ciepło. Nawet jeszcze, kurde, bo tu marzec już się jest. Już mam marzec, kurde, widzicie? Dopiero ze żniwa były, aż my już marzec mamy. Ale pozamykam tutaj te wszystkie, kurde. No. Zgaszę go. Czekaj, muszę pociągnąć go. Trzy, cztery. Dobra, jest.
Dobra. Wychodzę. Po, dobra. E, e, dobra. Wychodzę. Zamykam drzwi. Niech stoi z zamkniętymi, bo już nie będę się męczył z nim. Dobra, ja idę do domu. Chyba idę. Idę po sprężarkę i tu muszę sobie te dziurki wydmuchać, kurde, bo mi się tam coś pozatykało, kurde. Dobra. Widzimy się w następnym odcinku. Narka. O nie, prawa fizyki są naj, najgorsze. Ehe. Dobra. Ja jestem poza odcinkiem, to mogę na, nauczyć was latającego golfa. Nie no, mówię do samego siebie, przecież odcinek już się skończy. Ej, czekaj, czy ja mówiłem na odcinku, że te drzwi są zabarykadowane? E, pewnie nikt nie, nie, żadna osoba, która na poprzednim odcinku była, nie ogląda go teraz tu. Ja pierdzielę, znowu ziarna zabrakło. Mariusz! Bieraj trzydziestkę pastucha pal! Trzeba nawóz dać. Dobra, szybko! Pal pastucha! Trzeba... Trzeba nasiona tam zawieźć. Dobra. Pal! Pal! Dawać, sprzęgło na ziemi! I trzeba... O, o kurwa, kamera mi spadła! Nie!